Z uwagi na akurat taki, a nie inny zestaw danych, mam na myśli czasy przejazdu obu dziewcząt, to zadanie można rozwiązać po prostu w pamięci. Stąd pierwsze rozwiązanie będzie natychmiastowe. Stwierdzamy, że Ala pokonała połowę trasy po dwudziestu minutach, stąd w połowie dystansu znajdzie się o godzinie siódmej dwadzieścia. Z kolei Ola, która jedzie skuterem, dogania Alę i pokona połowę trasy po dziesięciu minutach. Jej czas przejazdu to przecież dwadzieścia minut. No ale skoro ona wyruszyła dziesięć minut po siódmej, no to po dodaniu tych dziesięciu minut dostaniemy identyczny czas. Stąd o godzinie siódmej dwadzieścia Ola dogoniła i wyprzedziła Alę. Według mnie to, co zostało tutaj napisane, już stanowi rozwiązanie zadania, zasługujące na komplet punktów. Skoro akurat tak dobrano te dane, są tak wygodne, no to czemu z tego nie skorzystać? Jednak sądzę, że warto uzupełnić to zadanie o ilustrację graficzną, która uzasadnia te spostrzeżenia i dowodzi, że nie są przypadkowe. Ponieważ będziemy szkicować tutaj zależność drogi od czasu, no to na osi poziomej, na osi argumentów mierzymy czas w minutach, począwszy od godziny siódmej zero zero. Z kolei na osi pionowej odmierzamy dystans, jaki pokonują te dziewczęta, czyli drogę do szkoły. Niech ta kropka właśnie odpowiada tej drodze, jednakowej dla obu dziewcząt. Jednostki są tutaj nieistotne. Rozpoczynamy od Ali. Początkowo znajduje się w tym miejscu, no i po czterdziestu minutach już jest tutaj, już jest przy szkole. No i teraz uwaga, możemy te dwa punkty połączyć linią prostą. Tutaj niestety wychodzi pewien mankament treści zadania, ponieważ nigdzie nie zostało napisane, że przyjmujemy jednakową stałą prędkość dla obu dziewcząt. Gdyby ktoś napisał, że nie jest w stanie podać tej godziny, ponieważ tego założenia nie ma i można przyjąć, że dziewczyny zwalniały, przyspieszały, że na przykład Ola się zatrzymała na chwilę, albo że była po drodze górka, która zwolni rower i tak dalej, no to no, w zasadzie ma rację. Także według mnie to jest błąd tej treści. Tutaj koniecznie należałoby dodać, że przyjmujemy, że dziewczyny poruszały się jednostajnie, z jednakową prędkością. No to przyjmijmy właśnie takie założenie, bo inaczej to zadanie po prostu nie ma sensu. To pozwala, jak powiedziałem, połączyć te dwa punkty linią prostą, co daje taki wykres drogi pokonywanej przez Alę.
Przejdźmy teraz do Oli i na początek przyjmijmy, że ona również rusza o godzinie siódmej zero zero. To oznacza, że po dwudziestu minutach osiągnie szkołę. No i teraz spójrzmy na te dwa wykresy, porównajmy je. Widać, że współczynnik kierunkowy tej drugiej prostej, powiedzmy prostej Oli, jest dwa razy większy niż współczynnik kierunkowy prostej Ali. Po przesunięciu prostej Oli o dziesięć minut w prawo dostaniemy już faktyczny wykres, taki jaki wynika z treści zadania. No i zobaczmy, te dwa wykresy przecinają się tutaj dokładnie w środku, w tym punkcie, który po pierwsze informuje nas, no, potwierdza, że to się stanie o godzinie siódmej dwadzieścia, a po drugie pokazuje, że to się stanie dokładnie w połowie dystansu, czyli nie tylko Ola wyprzedzi Alę o godzinie siódmej dwadzieścia, ale stanie się to w połowie dystansu do szkoły. Przejdźmy do drugiego rozwiązania. Rozpocznę od oczywistego stwierdzenia, mianowicie Ola jest dwukrotnie szybsza od Ali. Myślę, że przy tych danych nie trzeba się z tego tłumaczyć. Tutaj mamy prędkości odwrotnie proporcjonalne do czasu. Im mniejszy czas, tym większa prędkość. Czas dwukrotnie mniejszy oznacza dwukrotnie większą prędkość. W przypadku, gdyby czas jazdy Oli był inny, na przykład trzydzieści minut, to ta zależność prędkości nie byłaby już taka oczywista. Zajmę się tym w dodatku, gdzie przejdziemy do dowolnych prędkości. Także oprzyjmy się teraz na tym sformułowaniu, które zapisujemy w taki sposób. V O, czyli prędkość Oli, to dwa razy prędkość Ali. Wprowadźmy jeszcze wiadome oznaczenia. T to czas mierzony od godziny siódmej zero zero w minutach. S to odległość do pokonania. Jednostka, jak już wspomniałem, nie jest tutaj istotna. Możemy myśleć o kilometrach. To teraz zapiszmy podstawową zależność drogi względem czasu. Jeśli pomnożymy prędkość przez czas, to dostaniemy drogę. W przypadku Ali to będzie takie równanie, a w przypadku Oli, uwaga, to będzie takie równanie. Tutaj mamy czas pomniejszony o dziesięć minut. Przypomnę, że czas T mierzymy od godziny siódmej zero zero. Stąd dokładamy jeszcze założenie. Nas interesuje takie rozwiązanie tego równania, takie t, które będzie większe od dziesięciu. To teraz zestawmy skrajne wyrażenia tego podwójnego równania i podzielmy obie strony przez większą od zera prędkość Ali. To nam daje już prościutkie równanie z jedną niewiadomą t. Po wymnożeniu po prawej stronie dostaniemy dwa t minus dwadzieścia. Teraz jeśli t przeniesiemy na prawą stronę, to dostaniemy t, a minus dwadzieścia na lewo, co daje dwadzieścia. T jest równe dwadzieścia. Stąd dodajemy to dwadzieścia minut do godziny siódmej i otrzymujemy rozwiązanie.
Przejdźmy teraz do uogólnienia tego zadania. Przyjmijmy, że T A to będzie czas przejazdu Ali, natomiast T O to będzie czas przejazdu Oli. Zachowajmy jednak porządek między tymi liczbami. T O niech będzie mniejsze niż T A. W tej sytuacji możemy wyrazić drogę do szkoły na dwa sposoby. Albo w ujęciu Ali, albo w ujęciu Oli. Uogólnijmy również opóźnienie Oli. Niech to nie będzie już dziesięć minut, ale T jeden. Po porównaniu obu dróg, bo to są te same drogi, dostaniemy takie równanie analogiczne do tego z rozwiązania drugiego. Po wymnożeniu po prawej stronie dostaniemy taką różnicę. No i teraz przenieśmy V A razy T na prawą stronę, natomiast V O razy T jeden na lewą stronę. Po zamianie stron miejscami dostaniemy takie równanie i wyłączmy teraz T przed nawias. Podzielmy obie strony przez V O minus V A, czyli przez liczbę dodatnią, ponieważ Ola jest szybsza niż Ala. To nam daje takie wyrażenie opisujące czas T. To jeszcze nie jest postać docelowa, ponieważ my mamy dane czasy, a nie prędkości. Przekształćmy to wyrażenie w następujący sposób. Dzielimy licznik i mianownik przez V O. Mówiąc krótko, skracamy przez V O. To nam daje w mianowniku jeden odjąć V A dzielone przez V O. Wróćmy na moment do porównania dróg, czyli do tego równania, które możemy przedstawić teraz w takiej postaci. Ono w skrócie odpowiada temu, o czym już mówiłem. Prędkości są odwrotnie proporcjonalne do czasu. To teraz w miejsce V A dzielone przez V O wstawiamy odpowiedni stosunek czasów. Po rozszerzeniu tego ułamka przez T A dostaniemy analogiczną postać, od której rozpoczęliśmy ten wiersz. No ale zamienione są symbole V O na T A, natomiast V A na T O. No i to już właściwie kończy sprawę. Mamy tutaj możliwość przedstawienia czasu T na cztery aż sposoby. Spójrzmy teraz na treść zadania. Mamy T O do T A równe dwadzieścia do czterdziestu, czyli jedna druga, co oznacza, że w mianowniku dostaniemy również jedną drugą, czyli czas T jeden będzie podwojony. Czas, po którym Ola dogoni Alę, to będzie dwa razy T jeden. To też oznacza przy okazji, że z tym T jeden nie możemy za bardzo przesadzić, bo jeśli T jeden będzie równe dwadzieścia minut, no to wówczas obie dziewczyny spotkają się po prostu w szkole. Z kolei jeśli przyjmiemy, że Ola będzie jechać trzydzieści minut, już taki przykład dałem, To tutaj dostaniemy trzy czwarte odjęte od jedynki, czyli jedną czwartą. To nam daje cztery razy t jeden. Zatem jeśli t jeden będzie ostro mniejsze od dziesięciu minut, no to wówczas Ola faktycznie dogoni Alę przed szkołą i nastąpi to w czasie czterokrotnie dłuższym niż jej opóźnienie. Jeśli t jeden, tak jak tutaj, będzie równe dziesięć minut, no to dostaniemy t równe czterdzieści. Stąd obie dziewczyny po prostu spotkają się w szkole.